Ja jestem sprzedajny Wojciech. Mam dla was stronę oraz trzy kody na różne skiny. Tak więc możecie sobie wygrać trzy skiny. Kto pierwszy, ten lepszy. Od teraz na dole w opisie są trzy kody do aktywacji na stronie luckyskin.pl. Poza tym, jeżeli macie coś na koncie, na telefonie, no to też możecie wysłać sobie na stronie luckyskin.pl i być może wypadnie wam kosa, w co wątpię. A i zanim powiesz, że wszyscy naokoło chcą cię oszukać i że ta strona nie działa i tak dalej, to zapoznaj się z regulaminem i z tym, co jest napisane tutaj, więc to przeczytaj! Ja lecę się sprzedawać gdzie indziej. Ciao!
Musisz pocałować każdego, którego spotkałeś. No okej, ale zależy jeszcze, czy w ślimaka, czy normalnie w czułka. Bo jak ja mam jakąś starszą babkę całować, nie no, wyobrażacie sobie, podchodzi do was jakaś babcia, a ty z nią ślimaka leci. Babci!
Zasubskrybowałem cię i zasubskrybowałem, gruby grubasie.
Dzięki.
Dobra, koniec tej błazenady. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie taki porządniejszy troszeczkę odcinek, porządniejszy, poważniejszy bym powiedział. Od początku kanału wkładam 100% energii na odcinkach. I wy mówicie, że odpierdzielam. Tak więc koniec. Trzeba zachować powagę. Chcę robić wybuchy, moi drodzy, ale tutaj nie będzie żadnych wybuchów w tym odcinku. Mogę wam tylko powiedzieć, że dobrze przyjął się poprzedni odcinek z 3 naciśniesz przycisk. Tutaj wyskakują komentarze. One by wyskakiwały nieco bardziej energicznie i bym wrzucił więcej montażu, co spowodowałoby pewnie, że ten odcinek byłby nawet spoko i w moim stylu. Tak więc to są te komentarze, one tutaj wlatują dosyć powoli, ponieważ trzeba spokojnie tutaj żyć w tym odcinku. Przypomnę wam o subskrypcji kanału. Wszyscy, którzy jeszcze nie zrobili subskrypcji, no to mogą nacisnąć subskrybuj i będą mnie wtedy subskrybować. Teraz jest właśnie minuta ciszy i powagi, że możecie mnie zasubskrybować. Nie no dobra, co wy zwariowaliście? Nie będzie żadnego poważnego odcinka, okej? Szanujmy się, ja jestem Vojtaz, a to jest Will You Press the Button, czyli czy naciśniesz przycisk. Myśleliście naprawdę, że wytrzymam poważnie? Byliście w błędzie. Masz dwie super umiejętności, super moce, które chcesz mieć, ale twoje sutki stają się obwisłe i... Kurde, ale już tak jest. Nie no, nie jest tak, ale jeszcze mam jędrne cyce. Byłbym superbohaterem, który po raz pierwszy by był gruby i by miał obwisłe cycki. To jest dobry pomysł, tak jest. Moje sutki by mogły być wagą. Do jednego przywieszasz pióro, do drugiego przywieszasz jedną tonę i urywa mi suta. Naciśniesz ten przycisk, ale nic się nie stanie. I to jest gówno prawda! Ponieważ jak nacisnę ten przycisk, to przeniesie mnie do kolejnej strony, czyli coś się stanie. No nacisnę ten przycisk, nacisnę ten przycisk i mnie kłamią. Kłamią mnie.
Wszystko kłamie. Wracając jeszcze do poprzedniego odcinka, nie wiem, co jest zajebistego w tej grze. Możecie mi napisać w komentarzu, dlaczego to zrobiło aż 8000 kciuków w górę. W sumie no to jest tak średnio, bym powiedział. Możemy się umówić, że co 8000, bo jesteście w stanie tyle dobić na przycisku, co 8000 wstawiam wam nowy odcinek z Will You Press the Button, eh? Myślę, że to jest spoko deal i przy okazji możemy się lepiej poznać, bo czytałem i to jest odpowiedzi wasze w komentarzach na te pytania, które były w poprzednim odcinku, na te wybory, możemy to nazwać wyborami, były podobne do mnie, tak więc mam podobnych do siebie widzów. To chyba dobrze. Będziesz mógł jeść tyle, ile chcesz, bez przybierania masy, ale żadne jedzenie nie będzie ci smakowało. Moglibyśmy jeść cokolwiek i nic by nam nie smakowało, a możemy się zapchać i nie przybierzemy masy. Czy będziemy pełni i czy nie będzie nam się chciało jeść? Jeżeli tak, no to to jest spoko, bo możemy zjeść cokolwiek i nieważne, czy to będzie dobrze doprawione, czy nie będzie dobrze doprawione, czy zupa nie będzie zasłona, to będziemy najedzeni. To jest tęga rozkminka, powiem wam, ja nie wiem, czy ząb mnie jeszcze boli. Jeżeli mam obiad, jeżeli mam śniadanie, jeżeli mam kolację, nie wiem jak wy, ale ja wolę się najeść i niekoniecznie jakoś degustuję potrawę. Wiem, że są tacy ludzie, którzy chodzą do restauracji i jedzą jakieś małe coś, jest fajnie udekorowane i się delektują tym, ale no ja idę zazwyczaj gdzieś tam się najeść, a nie degustować coś. Tak więc ja to naciskam. Aż 72% osób musi mieć smaczne jedzenie. No co z tego, że się najesz? Jak to musi być smaczne. No ja jestem chyba jakiś posrany. Jesteś bardzo dobry, ale nikt tego nie odkrywa w tobie, nikt tego nie rozpoznaje w tobie. No to zupełnie jak na YouTube, no nie oszukujmy się. Ja was proszę o lajki i wy mi piszecie później na fanpage'u w prywatnych wiadomościach, że jesteś zarąbisty, nagraj coś, nagraj coś, jesteś najlepszy, jesteś najlepszy, jesteś najlepszy, jesteś najlepszy. Dzięki. A nie dacie tego lajka w górę, nie dacie tej łapki w górę pod filmem. To jest jak na YouTube, no to tak już jest, nie? Tak więc mogę to przycisnąć. Mogę to przycisnąć. Co mnie to obchodzi? Co mnie obchodzi wasze zdanie i tak będę nagrywał. A możecie zostawić łapkę w górę. Przypominać widzom o łapkach w górę, o subskrypcjach, a sami z siebie by i tak zapomnieli. Jeszcze później się mają wąty, że przypominam komuś o subskrypcjach i łapkach w górę. Już w ogóle nie będę od tego odcinka o niczym przypominał i umrę, bo nie będę miał lajków i subskrypcji. Subskrybujcie i łapkujcie. Możesz tańczyć lepiej niż ktokolwiek na świecie, ale tylko do muzyki Justina Biebera. Suko, proszę. Ja już w tym momencie tańczę lepiej niż jakakolwiek osoba na świecie. Widzieliście to już dużo razy, na przykład w tym odcinku.
Don't move fast, make you think you're drinking.
New car whipping it.
I w ogóle tańczę dobrze, się bujam, mała, wyskoczymy na parkiet. Ale tylko do muzyki Justina Biebera nie, to nie wchodzi w grę, to nie wchodzi w grę. W ogóle teraz mnie pewnie zlinczują wszystkie Beliebers, Zjebers i inne gównators. Naprawdę, jak można się... Ja włączyłem sobie piosenkę Biebera bez żadnego remiksu. Włączyłem, no ja nie wiem, jak można do tego tańczyć. Co innego z jakimś remiksem, no to wtedy można zapierdzielać na parkiecie tak, że ino iskry szły będą. Ale no nie, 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 nie naciskam. What do you mean? Nie. Nigdy w życiu! Umrzesz. Wtedy, kiedy będziesz miał 75 lat. Ale twoje ciało pozwala na to, że ktokolwiek je dotknie, może uleczyć swoją chorobę po śmierci. A nie even after death, czyli przed tym też. Będę żył, to będę dotykał każdego. Będę policzkował ich i zobaczcie, jak ten policzek działa na was. Uleczę cię. Kurde, ale no umrę, jak będę miał 75 lat. No w sumie 75 lat to już jest taki wiek, że można umierać chyba. Chcę leczyć ludzi. Chciałbym mieć taką super umiejętność, ale no w wieku 75 nie, no w sumie 75 lat to jest taki wiek, no już jest taka bliżej setki, po 50, no to już można tam oddać życie tam. I niech se mnie dotykają, bo ja i tak nie będę nic czuł, jak umrę. Możesz całować idealnie, amazing, amazing, ale musisz pocałować każdego, którego spotkałeś. No okej, ale zależy jeszcze, czy w ślimaka, czy normalnie w czułka. Bo jak ja mam jakąś starszą babkę całować, nie no, wyobrażacie sobie, podchodzi do was jakaś babcia, a ty z nią ślimaka leć, babciu! A ona mówi, ale ty całujesz wspaniale, zakochałam się. <laughs> Nie, no to w ogóle nie wchodzi w grę. A jeżeli każdego miałbym pocałować, nie, no to w ogóle nie wchodzi w grę, nie, nie, nie. Okej, moi drodzy, tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi na ten dzisiejszy odcinek. Naciśnij przycisk. Wasze odpowiedzi, wasze wybory na te pytania, które były w odcinku, możecie napisać w komentarzach, ja sobie przeczytam i porównam. Dzięki za wszystkie lajki w górę, bo to mnie motywuje do dalszego nagrywania. Widzę, że się seria podoba, no to spoko, nie? Nagrywamy dalej! <laughs> Możecie udostępnić na Facebooku, zostawić kciuka w górę i standardowo zasubskrybować mój kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. A ja jak zwykle zamykam już mordkę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się ciepło, strzała! Możemy mieć jakiegoś Pokemona, ale tracimy lewą nogę. Kto by nie chciał mieć Pokemona? Kto by nie chciał, żeby Pokemony były żywe? Ty idziesz, patrzysz w krzak, a tam słodki Bulbazaur wychodzi i mówi: Papa, papa, papa! No weź się z Pokemony, kurde! Chciałbym mieć Bulbazaura albo Squirtle, albo Pikachu, w ogóle wszystko.